Zaczniemy troszkę inaczej niż zwykle. A powód jest bardzo prosty. Mam prezent dla Marty. Świąteczny. A prezentem tym jest masażer.
Ja umiem tak.
Jesteśmy 2 dni od Sylwestra. Będziemy teraz robić foty dla Marty. Będziemy też dzisiaj robić zakupy na Sylwestra. Będziemy robić jedzenie na Sylwestra. Będziemy przymierzać rzeczy na Sylwestra. A później będziemy sobie siedzieć i czytać książki. Idziemy zrobić zakupy nowojorskie, proszę Państwa.
Do Nowego Jorku? Ale weźmy chyba zwykłe.
Powiedz jeden albo dwa.
Jeden.
To zwykłe. Dobra. A proszę. Nie zauważyłem cię. To mogło się zakończyć tragedią.
<laughs> Jak chciałam sprawdzić.
Uważaj, ślisko. Jak możecie Państwo zauważyć, właśnie wziąłem paczkę z paczkomatu. Jest ona nie przez przypadek. Zaraz zobaczycie jej prawdziwe działanie, znaczy tej rzeczy, która jest w środku. No totalne zdziwko, prawda?
Rel.
Totalne zdziwko, no po prostu szok. Kupiliśmy rzeczy. Unboxing, unboxing. A cóż to jest? A cóż to jest? What is this? Zaraz usłyszycie. Pewnie zastanawiacie się, co to jest. Proszę Państwa, oto nowy, stary mikrofon. Oto, proszę Państwa, nowy mikrofon. A żeby nasze filmy, nasze, bo tutaj, wiecie, my to wszystko tworzymy, tak? Wy, ja. Żeby nasze filmy były jeszcze lepsze. Tutaj do tego jest taki coś. Pyk, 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 pyk. Bum, bum, bum. I zaraz normalnie usłyszycie, jak to brzmi. Jak to brzmi. Normalnie. Uff. Pamiętajcie, jak teraz brzmię. Powiem teraz coś, to samo powiem, dobra?
Marta, weź mi daj jakiś, żebym powiedział to samo słowo.
Siała baba mak.
O. A więc test pierwszego mikrofonu, czyli tego, który jest w tym momencie automatycznie w aparacie. Uwaga, uwaga. Test musi być jak najbardziej wiarygodny. <clears throat> Siała baba mak, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział. I to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział. I to było tak. To wy z czapeczką. Wiecie, jak to mówią, nowy rok, nowy ja. No i muszę powiedzieć, że szczerze to jak na razie jest beznadziejnie, bo patrzcie, nowy rok, a tu jest wszędzie taki syf. W nowym roku muszę mieć wszystko ogarnięte, wszystko zapłacone, posprzątane, a jak na razie nie mam, znaczy w sumie wiecie, nie mam co płacić, ale problem jest taki, że mam niezły syf. Uff, więc zrobię, wiecie, mógłbym zrobić timelapse, ale komu chce się oglądać, jak sprzątam? Więc lepiej zrobię taki, wiecie, pyk i nagle będzie posprzątane. Więc coś takiego zrobię, zobaczymy, jak wyjdzie pierwszy raz. Zrobię taki wspaniały zabieg. Zobaczymy, uwaga. <clears throat> Natomiast kolejną rzeczą, którą chciałbym bardzo ogarnąć, jest moja półka z książkami. Po pierwsze, nie tylko książki na niej są, a jest to półka z książkami, a po drugie, jest porozwalana, wszystko jest powywalane i na jednej jest 20 książek, a na drugiej jest 5 książek, a na trzeciej jest 2. No i proszę Państwa, ogarnięte, ogarnięte, ogarnięte wszystko. Proszę Państwa, nowy rok, nowy ja. A teraz co? Idę zamawiać sobie kawkę i herbatkę, bo wiecie, nowy rok oczywiście trzeba również zacząć nowymi napojami. No i chyba będę grał w gierę jakąś. Dzisiaj to tyle. Witam. Wiem, że ostatni vlog i ten teraz jest trochę taki chaotyczny, bo raz jestem tu, potem tam, potem nagle kolejny dzień, a potem 2 dni po, a potem 5 dni po. Obiecuję w nowym roku, wiecie, nowy rok, nowy ja, zmienię się i będzie tak bardziej, wiecie, o co chodzi, nie? W ogóle, że coś się będzie działo w jakiejś kolejności. Po prostu teraz, no dużo się u mnie dzieje, trochę nie miałem i czasu, a czy, nie no, czas miałem, ale trochę, wiecie, pomysłów mi było brak. Teraz pokażę wam, jaką mam wykokszony strój. Sekunda. Najlepiej jakby był taki skórzany na przykład na całe ciało. Żeby tutaj po prostu był spięty na dole. Mam nadzieję, że wam się podobało moje wspaniałe przebranie.
Wykorzystałem do niego milion technik, które są zakazane w świecie prawdziwych ludzi, więc nie da się powtórzyć tak dobrze zrobionego przebrania. Ale jeszcze będę musiał spiąć tutaj mankieciki, znaczy mankiety. Mankiety to tu są, nie? No to tu, żeby wyglądało kucharsko. Muszę założyć jeszcze czarne spodnie, takie zwykłe białe buty i no niestety myślałem, że dostanę perukę rudą. Czekajcie, zmienię światło, bo tak jest. Myślałem, że będzie ruda, ale jest różowa, więc niestety no, z peruką się nie udało i peruki nie założę. Plan jest taki, że ja się przebieram za Linguiniego z Ratatouille, tego rudego gostka, a Marta się przybiera za szczura, za Remiego. Więc razem będziemy szczurem i Linguinim, ale przed chwilą jak pokazywałem wam przebranie, to nie było tam jeszcze najważniejszego elementu. Mianowicie czapka tak trochę była płaska. Teraz jest, widzicie, taka nadmuchana. I to dlatego, że w środku jest papier oraz szczur. Proszę Państwa, mój strój już widzieliście, ale nie był jeszcze przerobiony. O! A co to za szczur tam się pojawił?
Gotować każdy może.
Czasem trochę lepiej.
A czasem trochę gorzej.
Chciałbym wam tylko powiedzieć, że bardzo miło was było widzieć tutaj na moim kanale w tym roku. Życzę wam wszystkiego najlepszego, proszę Państwa, i wspaniałego kolejnego roku 2024. Teraz będą wstaweczki z mojego nowego roku, a my widzimy się za rok. Ha, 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 ha.
To nie są żarty, kolego.
Proszę Państwa, zostałem poproszony o nagranie sus.
Weź, bo robiliśmy to przed świętami, jeszcze nie wiem, czy jest zdatne do jedzenia. Robiliśmy.
Bardzo dobre, bardzo dobre. Idziemy zaraz jeździć.